Witajcie, witajcie. Propozycja specjalna dla osoby jednej, czy dla dwóch, jeżeli się podzielicie blachami. Dla osoby, która ugania się za dużymi sandaczami na dużych jeziorach. Już mówię, o co chodzi. I tu w komplecie mamy osiem sztuk blach. Mamy kwasówkę i zrobiony kolor na wierzchu jest brokat. Telefon tego nie łapnie, nie odda, ale jest brokacik. To takie iskierki, które się szkią, to jest brokat. Mamy zestawy orka półtora milimetra. Tu tak coś widać tego brokatu. Brokat kolorowy. Proszę, srebrny. Czyli tak, orka półtorej, orka dwa milimetry, taki kolorek. Mamy zestaw X X L półtorej milimetra, sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden gram. Tu jest druga. W zestawie zawsze dwie sztuki, ale ja to wszystko połączyłem. Chciałbym, żeby to wzięła jedna osoba, która się ugania za dużymi sandaczami. Będzie miała fajne, fajne zabawki do <laughs> penetracji łowiska. Na samym końcu mamy zestaw zrobiony na trzech milimetrach kwasówka. Najgrubszy, najcięższy. Też z brokatem. Dwie sztuki. I tu dochodzimy do stu gram. Tak to wygląda. Zaczynamy od sześćdziesięciu. Zaczynamy od sześćdziesięciu, kończymy na sto siedem i sto dziewięć. Ten zrobiony na trzech milimetrach to jest sto siedem i sto dziewięć. Zaczynamy od sześćdziesięciu. Także sprzęt musi być mocny. No i też od, łowisko odpowiednio głębokie. Myślę, że tą trójką spokojnie na czterdzieści pięćdziesiąt metrów. Oczywiście, jeżeli ktoś umiejętnie poprowadzi blachy, to można i na dwudziestu metrach łapać. Wszystko zależy od techniki prowadzenia. Kolorki bardzo fajne wyszły. Chętnych zapraszam.